Dajesz.
No tutaj akurat nie, ale pójdziemy tam zobaczyć, bo to chodziło o...
Coś tu się dzieje, no, no.
No tak, już widać dziurę z daleka.
No. Babciu. Zastanawiam się, jaka była potrzeba montowania tutaj tego na liniach tego oto pięknego, tej taśmy ochronnej. Jaka to była potrzeba? Nie rozumiem.
Tutaj?
No.
No, ja tego też nie rozumiem, ale no coś tam musiało być.
Albo po prostu im podleciało tak do góry, nie wiem, może wiatr zdmuchnął.
Raczej nie, bo widzę, że to jest zawiązane.
A, no może. No, to.
Żeby motorniczy ostrożnie przejeżdżał, że łączenie jest.
No jak na dół przejechać tu? No ja nie... Chyba tutaj tak średnio trochę ma to gdzie jechać, wiesz?
No ale tym tu, ale przedtem to też było.
No. Chyba nie, no.
Jak jeździły tramwaje.
Nie mam pojęcia.
No ja pamiętam, że było. I też się tak przyglądałam, bo myślałam, że to się coś zaczepiło. Wow!
Co?
Ale tutaj.
No. Tu jest porządna rozwałka. Szyny, zwrotnice.
No całe torowisko.
Tak. Jakieś koparki stoją. Tam jakieś kamery. Street view nowe. O. Co?
Tam?
No.
Musimy przejść, tam nie przejść.
Tutaj mamy jakieś inne wykopalisko. Tak postawione na środku. Co my tutaj mamy? Właściwie to nie wiem, ale strasznie tory zamokły.
Chciałam zapytać dobrego. Jak na Wróblego?
Jest 8 na Szymanów.
Tutaj proszę przejść prosto i tak, tak i w lewo.
No tam.
O, widzę, rowery tu już nie mogą przyjechać. W ogóle nie mam pojęcia dlaczego. Nie wiem. O, tutaj widać mnóstwo gruzu. To on się z tej ulicy wziął, czy skąd? Bo... Nie wiem, ale chyba nie z tej ulicy, tak mi się wydaje. Dobra, to nie wiem, nie jestem do końca pewien. Nie będę się wypowiadał w takiej sytuacji, no bo nie wiem. Tu jest jeszcze kawałek asfaltu jest, tylko mocno przykryty. Koparki, zakaz skrętu, no widzę, no.
Co?
Nic. To jest tylko do przejścia dla pieszych, to jest jakby dozwolone.
No i co teraz?
To chodź szybko. Bo tramwaj na Nowowiejską teraz to nie przejedzie. Chyba autobunem teraz tyłem muszą wjeżdżać, bo nie widzę innej opcji. Do końca. Szczerze mówiąc. A tu jest ten pas w ogóle. Można nim przejeżdżać. Jestem ciekaw, czy w obie strony, czy w jedną. Tym pasem. Ale jak w dwie, to musiałyby być te światła. Nie widzę ich tutaj, więc... A przynajmniej nie widziałem, więc no. Może być, że tylko w jedną. Aha. Jest znak w ogóle genialnie postawiony, tak. Tam widzę dalej jakieś wykopaliska. Tutaj też są te wszystkie dziurska powykopywane. Tu widzę taki przyjazd jest ciekawy. O tu. O tutaj. Taka dziurka. Już samochody mogą ściskać. Bo tu jest taki nierówny ten beton, nie wiem, czy to widać tutaj, no widać chyba. Coś tu chyba nie halo, bo z tym wylewaniem. No.
Dziwnie prowadzę.
Przed siebie. Ale tutaj. Co tu się stanęło? Tu jest już jakaś taka trochę grubsza sprawa. O, widzę żabka numer 3800. Tutaj. Co tu się dzieje, to... No ała. Ale widzę, torowisko jest. Znaczy, tutaj tramwaj nie puści. Chyba faktycznie tak nie puszczają. Byłoby to całkiem logiczne. Tutaj tramwaju nie puszczać i nie puszczone jest. Tutaj całe torowisko wyrąbali. A tu zostało asfalt. To nie wiem, tylko torowisko remontują, chociaż to by się trochę przydało faktycznie. Czy tam robić renowację tego toru.
No tak idąc dalej, też to torowisko całe takie rozwalone. No, szczerze mówiąc, mam nadzieję, że to potem okaże się bardzo ładne. To po remoncie. Zobaczymy, teraz Nowowiejską się trochę zajmowali. No więc ten. Może to będzie właśnie fajna alternatywa, mam nadzieję, że tak. Do widzenia, miłego dnia.